Słuchajcie, ja po prostu kocham podróże. Na świecie jest tyle pięknych miejsc, które naprawdę warto zobaczyć. Idę w stronę zamku. Cały czas przed siebie. O! O, auć, będę musiała pokonać te schody. Hu, hu. No tak ludzie tutaj pięknie, ciekawie mieszkają. No. O, tu jest tabliczka. Mamma mia. sześćset metrów, chyba nie po schodach. Uh. Okej. Idę. Idę. Ha, ha. Uhuhu. No ja pierniczę, <laughs> kurczę. No, no, maszeruję dalej, cicho. Co tu będzie? Aha, dalej schody. Spójrzcie, ludzie tutaj mieszkają. Fajnie, co? Bardzo ciekawie. Bardzo ciekawie. O, spójrzcie, tutaj taka ścieżyna wąska, ale tu pięknie. No mi się bardzo podoba. No nic. Idę dalej. Następne schodki. O fu. Czekajcie. Tutaj mnie jakieś muchy atakują. O, widzicie? Ale tu fajnie. O kurcze. Oj, oj, oj. No, mam na razie dwie minuty nagrane. Będzie, będzie jeszcze więcej cierpliwości. O, o, nie wiem, czy dokładnie widzicie, bo jest piękna pogoda, jest dwadzieścia osiem stopni ciepła, ale tutaj jest też cień. No i zobaczcie, pięćset pięćdziesiąt metrów jeszcze przede mną. No kurczę pieczone, idę. Tutaj taka e, asfaltowa ścieżka. O, to jest za moimi plecami. Idę dalej. No, ten zameczek, do którego zmierzam, To nie, nie, nie. Nie tam, tylko o tu na lewo. Nazywa się właśnie Plassenburg. E, no i weszłam tutaj na tą szosę. Zaraz wam pokażę, jak widać z góry tutaj. O, widzicie? A tu jest widok na dachy tego miasta, <laughs> że tak powiem. O. O. Idę, słuchajcie, idę. Mam nadzieję, że obejrzy ten filmik jak najwięcej ludzisków moich kochanych. O, ale słuchajcie, cudownie. Zobaczcie, tutaj są takie ławeczki. No, wspaniale. Tam i coraz wyżej, coraz wyżej takie same ławeczki. O, o. Dobra, idę dalej. Idę dalej. Nie na dół, tylko do góry. Czeka mnie jeszcze pięćset metrów. Ojoj. O, o, tu. Następna ławeczka oczywiście, no to już minęłam yy, z, ze trzy. No. No ale tutaj co, krzaki? Z ławeczki, widok na krzaki. Hello! Dobra, idziemy dalej. Ha! A dlaczego idziemy? No bo ja idę z wami, a wy ze mną, prawda? No. No. No, no, słuchajcie. Coś się zaczyna wyłaniać. Tutaj troszeczkę zboczyłam z szosy, bo chciałam zobaczyć, co tu jest. No ale tutaj jest taka szosa. No, a tu jest to miasto. No, dosyć duże, słuchajcie. No, ja tak jak mam w opisie y, mojego kanału, to napisałam tam, że y, to, co po prostu robię, to jest wszystko spontaniczne. To, co mi przyjdzie do głowy, to nagrywam. No i dzisiaj muszę wam przyznać, że ten wypad mój to był spontaniczny. No i co? I warto było. O, browarek, który, um, który zaopatruje tutaj tutejszą restauracyjkę. O, no i co? No i już jestem.
O, widzicie, tu jest właśnie ta restauracyjka z ich tradycyjnym piwkiem. O, o, o właśnie, o. Kulmbacher. O, zobaczcie tutaj. O. I tak tu fajnie, o, widzicie? No i jest tutaj gdzie pochodzić. O, idę tam na górę. No, widzicie tych rowerzystów? Tak, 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 pod górkę, pod górkę. A to, to jest no, y, widok y, codzienny. No dokładnie, codzienny. Kein trinken Wasser. Czyli ta woda nie jest do spożycia. Ale ja mam swoją w butelce. No bo wiecie, jak to jest. Przezorny zawsze ubezpieczony, prawda? Trzeba o wszystkim myśleć, kochani. No i zaraz wam pokażę widok piękny. No i takie oto y, lampy, latarnie, że tak powiem, oświetlają ten zameczek nocą. O, widzicie te reflektory, lampy? Kurczę, latarnie, latarnie. No powiedziałam latarnie, tak, bo y, takie słowa mi się kleją na język, że czasami to aż się za głowę łapie. <laughs> No. No i zobaczcie, co tutaj mamy. Kiedyś kilka lat wstecz, to właśnie na górze sześćset metrów nad poziomem morza mieszkałam w Toskanii trzy miesiące. Byłam tam w pracy i też były fajne widoczki, no ale nie był to teren zabudowany, tylko tam to była wieś, ale też pięknie. O, tutaj dalej, jeszcze idę dalej, bo to jeszcze, o, tam można iść, no i idę. Ale fajnie zawiało wiatrem, ojej, ale super. A spójrzcie, tu jest dalsza część widoku na te, no, rozległe miasto, ale pięknie tutaj jest. No. A to wiecie, co to jest? To jest pismo dla niewidomych. Palcami dotykają właśnie tych kropeczek i czytają.
No i spójrzcie wszyscy, jak tu jest pięknie. No w ogóle Niemcy to mają piękny kraj. E, no szczególnie Land Bawaria. O, dzwony dzwonią. No, pięknie. No. O, i to jest właśnie ten zamek. Jak jechałam pociągiem, to widziałam już w górze ten zamek, także w ogóle jak pociągiem tutaj się jedzie, to świetne widoki są. O, tutaj jakiś pomniczek. Później sobie poczytam. Hans Werner geschaffen. Ja. O. Tutaj napisy wydłubane, już niewyraźne. No to z tego co rozumiem, to yy, Hans Werner wybudował ten zamek w tysiąc sześćset siódmym roku. Kurczę, ale to było dawno temu. Wow, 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 wow. Ha, ha. O. No i cóż, kochani, idziemy tam do środka. No, zobaczymy. Cóż tam jest, jak to tam wygląda wewnątrz murów, w obrębie tych murów. O. Możecie sobie później w Google wejść i poczytać, jeżeli kogoś to zainteresuje.
O, spójrzcie, jakie drewniane drzwi, jaki zamek. O, stalowy zamek, tak. O kurczę. O, ciekawie. Super. Mm, mm, mm. A to jest chyba zegar słoneczny, tak? Słoneczny, no jaki. O, ale kurczę, wspaniale. No. I tutaj sobie paradowali ludzi, paradowały ludziska. O. O. O, i tu jest wewnątrz y, tych murów. O, widzicie? O. No i fajnie. O, tutaj jest wejście do, do takiego sklepiku pamiątkowego. O. No i tutaj jeszcze podejdę. Tutaj też można sobie wejść tam, gdzie był ten sklepik z pamiątkami. Tam można sobie zamówić piwko. No i co tutaj? O, tutaj za kratami. A jakie tutaj jest echo, słyszycie? O, o, u, u. Halo, halo. U, u. No dobrze, no co? Będę już wracać. O, i przycupnę sobie na ławeczce.